Nazywam się Jakub, jestem z Góry Kalwarii. Właśnie tutaj się zgromadziliśmy w Świątyni Opatrzności Bożej na rozesłaniu skautów na obozy. To jest taka nasza doroczna uroczystość właśnie pod koniec roku skautowego, kiedy jest msza święta uroczysta i uroczysty apel. No i właśnie otrzymujemy specjalne właśnie takie błogosławieństwo na obozy wakacyjne. Jestem skautem od dosyć niedawna. Od trzech lat no, trafiłem tutaj raczej z potrzeby tworzenia środowiska w Górze Kalwarii, ponieważ był potrzebny akela, czyli ktoś, kto zajmuje się gromadą wilcząt, czyli tych najmłodszych harcerzy, ponieważ na co dzień pracuję też w sanktuarium świętego Stanisława Papczyńskiego, którego relikwie znajdują się też w Świątyni Opatrzności Bożej. No, to, to był taki właśnie szczególny apostoł Mazowsza i dzisiaj do jego grobu pielgrzymują rzesze pielgrzymów. Chciałbym podziękować Opatrzności Bożej za to, gdzie znajduję się dzisiaj, za moją rodzinę, za to, że mogłem wzrastać właśnie w mojej rodzinie, że takie szczęście mnie spotkało, bo to dzisiaj no, nie jest nic oczywistego. Podziękować Opatrzności Bożej za to, że jestem Polakiem, za to, że jestem też katolikiem. No, to jest taka suma różnych właśnie tych trafów w tym życiu, które tak czasami, jak obserwuję rzeczywistość, no nie zawsze się ze sobą jakby spotykają w życiu każdego człowieka. No i ja no, mogę siebie uznać za szczęściarza w pewnym sensie i chciałbym za to podziękować Opatrzności Bożej, bo to, co mi dał Bóg, co mi zesłał Bóg, daje mi siłę do tego, żeby też jakby służyć tym, którzy nie mieli takiego szczęścia w życiu. No i też scouting jest do tego jakby dobrą, dobrą drogą. Właśnie on uczy służby, on uczy właśnie służenia bliźniemu. Też chciałbym podziękować Opatrzności Bożej za Natalię, moją dziewczynę, i no, za wszystko, co mnie spotyka, bo wiele dobra mnie spotkało w życiu. No i jestem za to wdzięczny Opatrzności Bożej.